Witam Państwa serdecznie, Piotr Walczyszyn. Tym razem spotykamy się, aby zobaczyć nowe narzędzie o nazwie Adobe Muse, które pozwala nam na tworzenie bardzo ciekawych, pięknych stron internetowych bez pisania nawet kawałka kodu w HTML-u, JavaScriptie czy tworzenia styli CSS. Dobrze, Muse oczywiście dostępny jest w ramach Adobe CreativeCloud i możemy go zainstalować właśnie za pomocą aplikacji CreativeCloud, tak jak ja to zrobiłem już wcześniej. Aplikację mam już uruchomioną i po uruchomieniu mamy możliwość stworzenia nowego projektu. W takim razie stwórzmy nowy projekt i zaczniemy od projektu, który jest projektem na urządzenia desktopowe i ma domyślne wartości, możemy zostawić, czyli szerokość tej widocznej strony, na której możemy budować nasze elementy, to 960 pikseli, taki powiedzmy standard. Mamy możliwość tutaj zdefiniowania ilości kolumn. W naszym przypadku będzie to tylko jedna kolumna i tutaj jeszcze jest szereg innych funkcji, które w tej sytuacji zostawiamy jako domyślne, ale oczywiście w zależności od potrzeb można tutaj zmieniać te wartości. Ok, tworzymy nowy projekt. Proszę zobaczyć, że po stworzeniu nowego projektu jesteśmy tutaj w zakładce Plan, która pozwala nam na planowanie jakby całej naszej usługi, czyli hierarchii stron, generalnie wszystkich stron, które będziemy tworzyli, oraz na planowanie szablonów naszych stron. Szablony pozwalają nam na stworzenie tak naprawdę jakiegoś podstawowego wyglądu i układu naszej strony, a następnie już konkretnie podstrony naszego serwisu będą wykorzystywały ten szablon, aby wypełnić go jakąś treścią. To, co jakby chciałbym Państwu pokazać w ramach naszego dzisiejszego spotkania, to prototyp usługi, czy prototyp strony, która jest dostępna w sieci pod adresem streetartsummer.com, czyli strony, która tak naprawdę opowiada o naszym tutaj projekcie. I proszę zobaczyć, ta strona w całości została stworzona praktycznie w narzędziu Adobe Muse. Zawiera bardzo fajne elementy, takie na przykład jak tutaj parallax scrolling. Proszę zobaczyć, ja przewijam naszą stronę w dół. Kolejne elementy w trakcie przewijania odsłaniają nową grafikę i tak dojeżdżając na sam dół widzimy wjeżdżające różnego rodzaju elementy. Następnie mamy zakładkę Tour, gdzie dostępna jest mapka pokazująca tournée które będzie się odbywało we wrześniu tego roku, dotyczące właśnie takiej ulicznej sztuki. No i tutaj jeszcze jest zakładka z galerią i jakaś zakładka About, która tutaj jako ciekawostkę powiem, ten element animacyjny, który tu jest dodany, ten już nie został stworzony w narzędziu Adobe Muse, tylko w tym przypadku w narzędziu Edge Animate. Ale Muse ma oczywiście możliwość współpracy z Animate'em i osadzania pewnych animacji w ramach swoich stron. Dobrze, wróćmy do Muse'a, czyli widzimy, co mniej więcej jest, powiedzmy, naszym jakimś celem i zacznijmy od zdefiniowania struktury naszej strony. Czyli mieliśmy zakładkę Home, ta pierwsza zakładka Tour, Gallery i About. Teraz te cztery strony są jakby na tej samym poziomie hierarchii, w związku z tym mamy możliwość dodania w takim razie stronę Tour, następnie stronę Gallery z galerią zdjęć i stronę About. Tak? Tutaj tą stronę możemy sobie też również nazwać Home dużymi literami, tak żeby było spójnie z innymi. I w ten sposób stworzyliśmy jakby taką początkową hierarchię. Oczywiście jeżeli nasze strony miałyby jakieś podstrony, to możemy je dodawać poniżej, co też automatycznie za chwilę Państwu pokażę w następnym może epizodzie. Taka hierarchia pozwala nam też na budowanie menu, jakichś takich rozwijanych menu, które są bardziej właśnie zhierarchizowane. Dobrze, na razie w tym przypadku nie potrzebujemy podstron, wszystko zostaje jakby na jednym poziomie, aby było też łatwiej zrozumieć. Dobrze, proszę Państwa, w takim razie zapraszam do następnego epizodu, gdzie pokażę Państwu, jak właśnie zdefiniować szablon dla naszego serwisu, który następnie zostanie użyty we wszystkich tych czterech stronach. Zapraszam i dziękuję.